No hello, tutaj Purpose, są ze mną!
Jo, siemanko wszystkim, Dzingis was wita.
Jest też z nami lajter, siemanko.
Siema, z tej strony Szymon.
I Dzingis jest przeszczęśliwy, bo Speed Builders nagrywamy.
I czemu Dzingis taki...
Świetnie.
<laughs> Znaczy, nie tam się śmieję.
Yeah!
O!
No znowu to samo, dobra, bum, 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 dobra.
GG.
Dobra, jak chcę zrobić to?
Dobra.
To już pamiętam.
Ja mam fajną muzyczkę w tle w ogóle, sobie zapuściłem.
No, no postaw się!
Nice pół.
Tem, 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 tem.
Nie tak, nie to.
Cyk, cyk, cyk. Aj, nie tak, nie to. Cyk, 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 cyk.
Tak, cyk, cyk, cyk.
Cyk, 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 cyk.
Cyk, myk. I gotowe.
Gdzie to?
Zaraz będzie.
Jeszcze jedno.
Aha.
Nie.
Nie wiem, gdzie te oczy były.
Jest! Mam to!
Kurde, ja tak niewiele mi
Źle.
Kurde, gdzie ja to znowu schrzaniłem? O, co to jest?
Jedno oko źle postawiłem.
Co się stało? Czemu ten?
Nie wiem.
Nie mam pojęcia. To szybko odpadł. Dwóch odpadło szybko.
Co, ja, tak mnie to przestraszyło.
To trzeba jeszcze... Tu trzeba było kolor płotków?
Tak.
Pamiętasz go?
Nie. Ale domyślam się, że...
Że jestem obok ciebie, a ja go pamiętam.
No ładnie. Gdzie jest krowa? Znikła mi krowa. A tu jest krowa.
Aha.
Ale gdzie ten ostatni?
Schrzaniłem.
Nie pamiętam, co tu było. Nie wiem.
Schrzaniłem.
Nie, to nie było tak. To było tu. To było tu. To nie tu. Ja schrzaniłem totalnie.
Jest!
Jezu, no gdzie to, jak to, czekaj, bo ja się na tą durną krowę zapatrzyłem.
A ja nie wiedziałem, gdzie ostatni.
37%, że...
Padłem.
Ile masz
62.
Nie, nie odpadłem.
<laughs>
Czemu mi to?
Nie odpadłem.
A ja nie zginąłem od razu, yeah!
Nie odpadłem.
A ja nie wiedziałem, gdzie ostatni postawić.
Drzewo.
Weź to.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery.
Sorry.
Okej. <laughs> Bardzo fajny, ciekawy wygląd drzewka.
No.
Tu, ta cisza.
Cicho, nie przeszkadzaj.
No bo wiecie, no każdy się skupia.
Nie przeszkadzaj, bo i tak nie wiem, jak tu wygrać.
O kurde. Od kogo tu podpatrzyć? Bo nie pamiętam, jak to leciało.
Dobra.
Aha, aha, aha.
Jak to da?
Jest!
Jest.
Jest!
Mhm.
Patrzcie, <laughs> YouTube Power!
Tak, YouTube Power, YouTube dupa nie power!
No to dzingis przykro nam, bo czwórka miała perfect
No to
No bo nie wiem jak to było, no.
matcha.
pień było zrobić pierwszą.
63% mam. Nie strzelaj w... No i zostaw Dzingisa, no!
Ale wszyscy mieliśmy perfect matcha poza tobą, także.
No.
Ja pierwszy raz to gram. 3 to było.
Dobrze, dobrze, wybaczamy.
No.
Orchid. O Boże.
No jak tak patrzę na to, to się wydaje takie proste, a jak zaczynam budować, to do bani to wszystko, no.
Tato, ja się nie śmiałem, więc możesz mi pomóc.
Nie.
<laughs>
Ten Tobi źle buduje.
Jak tu było, tak? I gdzie ostatni? Purple, gdzie ostatni był?
Ja w ogóle, jaki ostatni, człowieku?
Jest, zrobiłem! <laughs> Pod kasłem popatrzyłem. Kazę, patrz! Tu szybko! Szybko, dawaj, brat!
Nie patrzę, Szymon, cicho!
Nie podglądajcie, oszuści matrymonialni.
Tak.
Kurde, nie pamiętam, gdzie to było.
Jeden, jeden, szybko!
Jest!
Nice!
Ja popierniczyłem jeden klocek schrzaniłem, no dobra.
Dobra, ale nie przegrałem, bo znaczy jak ten typ go zrobił.
No to 92%, a ja jeden ten schrzaniłem.
<clears throat> Okej.
Tobi odpada.
Przeciwko trzem.
Teraz, jak jest, jak duel to jest jak 1 na 1, a jak jest
To teraz.
O.
No to po prostu walka, no walka to walka.
1 na 1 na 1?
O, żeż
O!
O luj.
dzwoneczek.
O, ale świetnie.
Okej, proste.
Okej.
Z góry jak widać to proste się wydaje.
Tak.
To było to. To był redstone, a tu emeraldy.
Dobra, dobra, tutaj tak, oczywiście Purpos tutaj dużo klocków ustawia, on jest dobry w stawianiu klocków.
O kurde, co ja schrzaniłem, co ja schrzaniłem, co ja schrzaniłem?
Nie wiem,
Często chodzi do toalety nasz Purpos, więc klocki mu są nie obce.
Dzingis, ja tu kurna.
Będziemy tutaj komentować bardzo dobrze, tak, prawie mu się udało. Uwaga, 3 sekundy zostało, 2, 1,
co schwaniłem?
O co chodzi?
0, time is up.
Ej, co schwaniłem? Nic nie schwaniłem. O co?
Uwaga.
Ja też.
To jest 94, czemu?
81%. No to ja zostałem wyeliminowany.
<clears throat> I teraz będziemy komentować we dwóch.
Ej, ale czemu?
Bratobójczy pojedynek.
Czemu? Właśnie!
Nie wiem czemu, też nie wiem.
Mister Szymku na Lajtera. I proszę, tematem jest plaża
Plan make.
O, prosto.
plus kąpiąca się w wodzie świnia. Świnia ma na imię Ruben, tak jak z tego.
Minecraft Story Mode.
No.
Ruben. A tam Minecraft Story Mode Ruben zginął.
Rest in peace.
Szymon mądrze, zresztą lajter też najpierw zaczęli od roślinek.
No tak, no bo to później ziemia, no to wiadomo, no. Ważne jest tylko, gdzie tą świnkę ustawić. Czy postawienie świnki z ryjkiem w daną stronę się liczy, czy też nie?
Ona się sama ustawi w odpowiednią stronę.
Aha, czyli możecie świnię wyrzucić na zewnątrz, ona i tak przyjdzie do was, to nie przejmujcie się.
Którą... Gdzie jest kwiatek?
Cześć, Szymon.
No a świnie postaw, Szymon!
Świnia!
I na szczycie górki była.
I teraz na szczycie górki była jeszcze roślinka, ale razem coś mieliście.
Aha.
A tutaj bramka futbolowa bardzo prosta, tylko że jedna
Football or scorer.
No to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać.
roślinka. No i co w niej trudnego?
Nie chcę.
No, lajter troszeczkę rozsądniej zaczął od wybudowania tego najgorszego fragmentu, czyli tego zagięcia.
Tak.
Tak, dokładnie.
No.
Szymon, nie podglądaj, bo to wszystko widać.
Jeżeli
<laughs>
Nie podglądaj!
to można przecież.
Niepodglądowy wuj.
No właśnie. Tak, poprzeczkę Szymon właśnie postawił. To ta poprzeczka, która została złamana podczas meczu Polska-Związek Radziecki.
No już, no niestety, znaczy stety, niestety, no lajter wygrał.
Niestety lajter wygrał. Znaczy czemu niestety? Bardzo
Nie, no mówię
Ja nie umiem.
dobrze.
stety, niestety, no koniec gry.
<clears throat> Koniec gry.
67.
Kurde.
Ale dobrze mnie, już robiłem poprzeczkę, tylko musiałem coś...
Poprzeczkę.
Zamknij się.
<laughs>
<clears throat> Ta miłość braterska jest niesamowita.
Tata jest słaby. On jest słaby.
Mua! Tak się wygrywa.
On jest słaby.
No dobra, no to co?
Wygrywa na
Dobra, dobra, dobra. I teraz
Dobra, dalej, dalej, dobra, spoko.
farcie.
gol!
No to co, jeszcze jedna rundka chyba, nie?
No oczywiście, że nie.
To takie szybkie.
Jeszcze dwie.
<clears throat>
Takie szybkie to było.
No
Jeszcze dwie.
Szybkie, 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 szybkie.
8 minut, no. Standardowe.
Szybkie. No.
Jeszcze dwie.
Do czasu zobaczymy.
No to bo to Speed Builder w końcu, tak?
Ty już tam przestań dwie, dwie.
No jeszcze dwie rundki.
Nie, jedną.
To jest po prostu dla mnie za szybkie.
No bo to Speed Builders, no.
Jestem połowa. Zresztą wiecie o tym, że jak graliśmy w Harry Pottera, to ja wolałem w szachy.
<laughs>
<clears throat>
Szachy ja dalej wolę w to.
Czekaj, co tu mi wyskoczy teraz, no?
<clears throat> Oby.
To tu wyskoczy na...
O,
Aha, to.
Nothing like giant glass of OJ.
Okej.
Dobra, to było.
to proste bardzo. Tym, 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 tym. Tam, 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 tam. Ale wiecie, że to było 5 na 5, nie? Wiecie, o co mi chodzi, nie? Tam jak liczycie tam 3, 4, 1, 8,
Nie, to tam powinno być 12.
to tam macie 5 i 15. No właśnie.
Dzingisa już znaleźliśmy, więc droga z
Jest!
Dobra, jestem. Dzingis źle, nie tak. A nie, dobrze, dobrze.
Dobrze robi, dobrze robi, tylko cicho tam.
Jest!
Z mojej perspektywy wyglądało to źle, no.
Tylko że ja znowu nie zdążę, bo dla mnie to jest za szybkie!
No to dół, dół.
Ale nie, masz lepiej chyba od tego, chyba, nie wiem. Ty albo tamten typo.
Ja mam 100%.
No, ile procent?
Chyba ty.
61.
O.
Nie, mnie wywaliło. No za szybko to dla mnie. Ja nie potrafię tak szybko tych klocków stawiać, no.
To musisz się nauczyć.
No. Nie umiem. Ja potrafię, jeśli potrzeba mi
O Boże, Ancient Chest Opening.
W toalecie umiesz.
Tam się skupiam również.
<laughs>
<laughs>
No i to takie będzie śmieszne, zabawne, bo ja będę przegrywał. I teraz Purpo znowu będzie miał zabawę, bo znalazł grę, w której ja na razie nie potrafię grać, no. A jak się później nauczę klockowania, to później będzie, to już nie ma nic fajnego w tym.
Pierwszy.
To już jest nudne.
No pewnie, że nie. No
Nie grajmy więcej Master Builders.
Pierwszy.
On się nauczył budować.
Wolny.
ale ty jesteś brawurowym elementem komediowym w tej serii, no.
Purpose jest wolny. Był pierwszy.
Dobra, już nie marudź.
14 sekund.
Nie marudź już. Żebyś był tak w szkole pierwszy we wszystkim.
O, o, Creeper Madness.
O kurde. Czekaj, czekaj, bo to będzie ciężkie.
Dobra.
Już chyba popierdzieliłem.
Za dużo po bokach musisz to zniszczyć. Za wysoko.
Właśnie, tak też.
I tu jeden w górę. I ten z dołu pod spodem musisz zniszczyć. Marcin.
Kto? Zaraz, spokojnie.
No, obserwuję cię. Tu jest za dużo jednego klocka. Nie. Mi się wyda. O, teraz jest dobrze, no.
Ja tu mam swoje techniki, ja techniki swoje mam i dlatego wygrywam.
I teraz wypełnienie.
Aha, ha, ha.
Tylko czekaj ci te klocki.
Cyk, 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 cyk! Cyk!
Jest!
Ci się... Purpos, chciałem ci powiedzieć, że twój ten kliper to miał pryszcza na ryju tu z przodu.
Kurde, nie zdążyłem, no. Ale dobra, ktoś był ode mnie gorszy, kto to był?
63%.
76%.
Okej, nie otwarliśmy.
Jest.
Widzieliście, że Purposa Creeper ma pryszcza na ryju?
No, widzę, widzę. <laughs>
<laughs>
No trzeba było w panice, wiesz.
Hungry horse.
Dobrze, że nie wystrzelił ten pryszcz.
Look at my horse.
The horse, my horse is amazing!
My horse amazing. Give it away.
<laughs>
<laughs>
Cyk, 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 cyk. Nie tu, tu. I tu.
I tu.
No i co, i tym płotem mu w zad wiedziesz?
No niestety, no, takie życie. Takie życie konia.
Jest! Dobra, perfect match.
Perfect match.
Byłem pierwszy. Up, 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 up.
No jak oni tak to szybko?
A ja drugi.
Moi drodzy widzowie, proszę was, pomóżcie mi, jak ja mam tak się szybko nauczyć tutaj budować?
Szymon, byłeś trzeci. Jesteś powolny.
Cicho.
Właśnie. <laughs>
Jesteś wręcz flegmatyczny.
<laughs>
Trzecie miejsce?
Look at my horse.
Okej,
Horse is
Ja żartuję, Szymciu, ja ciebie bardzo kocham i cię dopinguję.
o ta.
Czekaj, będę Purposowi teraz przeszkadzał, będę komentował to, co on buduje.
Tu Horsa nie przestraszył.
A, czekajcie, muszę słuchawki.
Co? Jaką konia?
<laughs>
Ja od konia zaczynałem.
O!
A to
Okej.
Żrące siano coś będzie. A te rośliny też musicie tak ustawić?
Okej, wiem.
Ale to proste.
A to tylko stogi siana plus trawa, czyli normalnie...
Kurde, coś mi się nie chcą wstawiać klocki, no.
O, luju. To masz źle.
Czy na pewno ten klocek był tutaj? To było takie symetryczne.
Do mnie mówisz?
To na pewno było takie symetryczne.
Tak.
Co ty mówisz?
Mi się wydaje, że nie było symetryczne, powiem ci. Ale trudno, niech będzie twoja prawda.
Jest!
To więc polećmy do Lightera.
Jesteś powolny. Cześć, Dzingis.
Oho.
No i tak jak mówiłem, to nie było symetryczne.
Tak, no chciałem.
Jest! Jest! Jest!
Zamknij się, Szymon.
I teraz, jak myślicie, kto?
To nie było takie symetryczne, bo
Ja schrzaniłem, faktycznie, bo to nie było symetryczne.
To nie było symetryczne. Mówiłem, że nie było symetryczne, chciałem ci podpowiadać.
Ale jest! Jest! <laughs> Ktoś był gorszy ode mnie!
drugi ma zawsze szczęście.
Ja ci sam zaraz głupi.
Że co?
No tak, to tak mówili mi zawsze.
Aha.
O, Patryka macie zbudować.
<laughs>
Rozgwiazda.
Patryk ma sukienkę.
Hula.
No. To z tego. SpongeBob kanciasto porty.
SpongeBoba.
Czy szponcza Boba Basia.
No to pomóż.
Sukienka dookoła zielona, no.
Kurna, już zapomniałem. Ja już to za bardzo się...
Ale ja tutaj za bardzo się wziąłem za przeszkadzanie Purposowi zaraz.
I tu...
Dalej nie wiem, nie pamiętam.
Ja...
Kurde, nie pamiętam też. Źle schrzaniłem to już, dobra.
On miał chyba ręce do góry.
Ale on nie miał rącz.
Miał takie dwie, takie... O, chyba coś takiego.
Ja to tak spartoliłem, no dobra.
Guzika nie postawiłem.
Teraz odpadłem.
I jedną niżej.
Też. No ty odpadłeś chyba. <laughs>
A gdzie ten guzik on miał?
66%.
No, ile?
66%.
A, z tyłu na
Też miałem 66.
Jak miałeś 66?
plecach guzik.
Też miałem 66.
Dlaczego ja odpadłem, jak ty miałeś też 66?
Bo źle postawiłeś jedno.
Okej, to jest łatwe.
A to jest banalne.
No to było, to nie zdążyłem normalnie to, ale już prawie to...
Znowu braterski pojedynek. Ale zobaczcie, znowu w finale zostaliśmy tylko my.
No.
Tylko ja zawsze odpadam jako pierwszy.
Każdy, widzę, ma zupełnie inną technikę. Od czego innego zaczyna.
Tak, oczywiście.
Ja podobnie jak lajter zaczynałem. W sensie ja najpierw sobie wolę postawić klocki takie na ziemi, wiesz, wyznaczniki. Te pierwsze klocuszki na ziemi, żeby mieć wyznaczniki, gdzie potem od tego rysować.
Mhm.
No ja po prostu mówię, dla mnie jest to za mało czasu, no.
No lajter już skończył. Perfect match.
Szymon, masz 5 sekund, a do postawienia 53,5 tysiąca klocków.
Nie da rady! Nie da rady! Nie da rady!
Nie zdążył, zabrakło mu jednego klocka i
Jednego klocka.
Nie dał rady!
wygrał lajter.
Takie proste, a nie dał rady.
No bo...
<laughs>
Nie śmiej się z brata.
Jeszcze jeden raz.
Dobra.
Chcę rewanż.
Nie.
Chcę rewanż.
To w następnym.
Chcę rewanż.
Nie! Nie gram!
Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I trzymajcie się do następnego odcinka.
Kacper jest słaby.
Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Na razie, yo!
Cześć.
Kacper jest słaby, nara.
<laughs>